O kurna. Daj, to nierealne, żeby tak beczki, znaczy śmietniki odskakiwały. O kurna mać. Daryl, co ty w sobie masz? Że tak się kurna dzieje? Ło, ale lak. Dobra, co my tu mamy? U, działko chciałbym, ale nie mogę strzelać z tego. O, granat. Super. Uhuhu. Ja. O to idę do ciebie. Martwe ciałka. O, benzyna. Super. Masz kurna. Tak średnio to wyszło, ale... Jakieś kurna gówno tam. Ojeny, za dużo ich tu jest. O kurna, gonią mnie. Ojeny. O kurna. O cholera, O kurna. Wstali, kurna. Ze snu. Napierdzielać, kurna, ze shotgun. O kurna, nie ma głów. O jeny, dobry jestem. O kurna, wypierdzielaj. No. O, ale kurna akcja była, ty. O jeny, jeszcze idą tu pedały, kurna. Kurna, ile ich tu idzie, no. To jak ty poszedłeś na stację benzynową? Daj, no zaraz mi się amunicja skończy. Oni chyba mnie kochają za bardzo. Kurda mać. Dobra. Radykalne środki. Daj, no oni się nie kończą, kurna mać. Co tu się odpierdziela? Ta gra jest jakaś porąbana, ty. A może serio ich tak dużo było? Ojej, no mówię, to się nic kurna nie kończy.
O cię w dupę. O cię. Ej, to jest porąbane te. Oni się nie kończą, oni się respią z dupy, kurde. Naprawdę. To jest porąbane jakieś, ty. Kto to robił, kurna? Jakiś pijany gościu? Programował tę grę? Programował tą grę? Czy co? No nie powinni się respić. No oni, kurde, w nieskończoność lecą, nie? Naprawdę, no, porąbany, kurna, gówno. Nie, no, tyle naboi straciłem. No ty kurestwo. Do srodu, kurna. To nawet nie starczy. O, idę. Jak mam iść, jak tam się respią, kurna, pedały, rude kanalie, kurna mać. No zobaczcie, ile ich tu jest, kurna. Masz, kurde, impreza. No i prawidłowo. No i zajebiście. No i pięknie, kurna. A to ścierwo idzie za mną? Pewnie reszta zaraz przybłędów przyjedzie. Znaczy przyjdzie. Reszta przybłędów. Siema, Daryl, Merlin, Merly, Oro Merlin, kurwa. A tam co tam jest? Zobaczmy, gdzie pójdę tędy. Tak dla... O, tam coś jest. Ty, co to jest? Fajerwerki? A co to, Sylwester? O kurna, fajerwerki mam. Co to mi da? No i co to da? A, to pewnie znaczka jakoś, kurna. O, obudził się. Skurczysyn. Dobra, co my tu mamy? Bo tu raczej nie byłem. O. Kto tu powstanie z martwych? Dobra, ktoś powstał. O, mogę na dach iść. A tu co tu jest? Ale po co mi te fajerwerki? A może to do misji jest jakiś, kurde. O! Co to jest? O, mam nową broń. Uhuhu. To może być zajebiste. Warto, kurna, eksplorować, nie? Dobra, a to gdzie wychodzi? O kurna, co to? Skąd ty się tu wziąłeś?
Kurwa. Wkurza mnie ta gra, nie? Z tym gównem. No i teraz co? Kurde. Uciek. Ja pierdolę. Jakby nie mógł uciec, no. O. Dobra, wiecie co? Daj mi spluwę lepiej, bo widzę, że kolorowo nie jest. Dobra, bo tu są te. Drabina. Dobrze, może coś będzie na górze, co? To warto sprawdzić. Ten se jojka liże? O. A, ja chyba wiem, czemu tu się to gówno tak respi. Dobra, bo tu misja będzie do zrobienia, że będzie trzeba te zombiaki po prostu ten wykurzyć zapewne. No jo, wszystko jasne, kurde. Wszystko jasne, panie. O. Tu. Coś tu mamy? O, fajerwerki mamy. Więcej do żarcia by się przydało. Nie powiem, że nie. O. Dobrze, wejdź. Kurna, wejdźmy tu. Może tu co znajdę. Do życia, kurna. Dobra, tu jest koleś. Dobra, może lepiej będę teraz strzelał, bo widzę, że kolorowo nie jest. O, baseball. Baseballem będę bił. Dobra, na razie nie będę bił baseballem, bo sami widzicie, że kolorowo to nie jest, kurna. O, kluczyki do auta, super. Bardzo fajnie. Dobra, coś tu mamy? Nie. Nic. Pusto, bieda z nędzą i rozpacz. Dobrze, to teraz tak, mogę tędy wyjść, czy nie? Mogę, kurczę. O cholera, trochę ich tu jest, no. O kurna. No ale wszyscy się respią, no. Dobrze. Przejdziemy się kawałek. Ja pierdolę. No serio? O matko, <laughs> o nie. Spadłem. Miałem nie przeklinać, przepraszam. No serio, no. Naprawdę mam stąd zapieprzać? Wy skurna jaja robi nie? Dobra, pierdzielę to gówno. Idę do Merlina, kurde. Kurde.
Dobra. Nie, kurna, nie zesraj się. O nie, nie zesraj się.
Meet me at the gas station across from the church. Found something
A jak ty tam weszłeś na tą kurna stację paliwową? Wiem po co ten granat tu był. Dobra. A, fajerwerki będzie trzeba znaleźć. O. Ej, tu był pistolet chyba, czy nie? Nie, chyba. Nie ma. Ty, Merlin, kurno. Ja pierdzielę. Gdzie jest tu wejście do niego? Cześć.
Hey, check this out.
No i co?
Hey, looky here. This town was rigged for a fireworks show.
Finally, something useful in this hole.
Adapt and overcome, little D.
Load up the church with as many bundles as we can find. Draw in as many walkers as we can and just...
Aha.
Bang goes the dynamite.
Dobra, to teraz wiemy po co te fajerwerki. Dobra, to teraz tak, trzeba poszukać to wszystko. Superancko, kurde, widzę, że będzie niezła zabawa. No kurde, no kurde, widzicie jak to jest porąbane? Kurde, jest porąbane. To tak nie powinno być. Znajdź jeszcze 5 kartonów. Dobra, bo to wstanie kurestwo. Nie wstajesz? No. Dobra, jest. Udało się, udało. A i prawidłowo. Teraz jak ja pamiętam, raczej nie pamiętam, to też mata wstanie. Ten wstanie. Dobrze, co my tu mamy? Już się na to nie nabiorę. Nie ze mną takie numery.
Tam była drabina, tamtędy przejście jest chyba bezpieczniejsze. Dobra, przetestujmy to. Kurde. O! Super! Ho, ho. Dobrze, tu wejdźmy na górę teraz. Sobie tutaj poeksplorujemy.
I hope they do.
A, chyba raczej nie. Chyba nie czują. W dupie to mają.
Yeah, I know.
Ja wiem. <laughs> Na dachu było jeszcze, nie? Tutaj. Nie. No było na dachu, o.
At least one of these.
Jeszcze dwa kartony jeszcze. Okej. Tylko nie spadnij, proszę cię, no. O. Całe szczęście. Tylko gdzie jest kościół? O. Będę musiał się pewnie przedostać przez te wszystkie kurestwa całe. Ale mam granat, ale ten granat chyba słabo, słabo z tym granatem będzie. Kurde, to też strzela jakoś wybitnie, zajebiście. O, tam był nabój. Dobrze, to ja przeoczyłem go. Przeoczyłem. Dobra, weźmy pistolet, bo tu będzie hardcore za chwilę. Dobrze, nie to, dawaj mi to lepiej. O. Kluczyki do auta. Aha, bo ja tu spadłem, no. Dobrze, jeszcze jeden karton. Jeszcze jeden karton. Potrzebuję karton. Aha, tu nie ma tego. Barbara. To wódeczka jest? Barbara? Kurna? Kurna mać. Człowieku! Typie... No kurwa. No co to jest? Ja rozumiem wszystko, ale nie lubię czegoś takiego, nie? Nie lubię czegoś takiego. Daj mi, no w barze powinno coś być, żebym się podleczył, no nie wiem, no.
Dobra, to leży i zdycha, kurna. Zanim ja tam pójdę, to pierw oblukam, czy tu nie ma czegoś do jedzenia. Czy tu czegoś nie ma? Nie ma. Dobra, idę do kościoła, ale już będę strzelał pistoletami, kurna. Nie, może, kurczę, teraz jak patrzę, to by się snajperka przydała, nie? Wow. Bo one nie wejdą chyba. Po drabinę. Po drabinie. No dobra, chodźcie tu. Kurna mać. Granata wam rzucę. Pod nogi, kurno. No chodźcie wszyscy, no. Come on. Kurna mać. Jak ja to rzucę? Muszę jakoś dobrze to... Kurna, no. Muszę to dobrze jakoś przycelować. O. Kurde. Ja pierdolę. No ich. O kurna. A to co to miało być? O teraz to sobie dupę zrobiłem, no. O teraz co ja zrobię? Jak ja tam zejdę? Kurwa mać. No. No. No tak, to znaczy pomysł był dobry, ale wykonanie do dupy przez ułomność gry po prostu. O. Zatrzymaj stado. Okej, dobra. Całe szczęście, że jestem tutaj. O jeny. Dobra, dobiję to. No nie mogę jakoś tego zwabić tu? Chyba nie. Dobra, dawaj mi broń. Dobra, ja muszę to zrobić, nie? Chodźcie, kutasy rude. No, come on, chodźcie do mnie, kurno. No kurna, nie wyszło. No, dupa. Nie. Dobra, padaj, kurna, no. Ja pierd... No pośpiesz się, bo ja czasu nie mam.
Nie wypaliło. Nie wypaliło, ale pomysł jest fajny, ale wykonanie jest do dupy. O! Teraz, kurna. Uhuhu. To się nazywa zajebiście. Haha. Taka zabawa to ja rozumiem. Dużo amunicji, to trzeba się bawić. A ja tu niepotrzebnie oszczędzam kule, które jeszcze spotkam pewnie od cholery, nie? No właśnie. Jest. Udało się. Udało się, udało się. Gdzie jest tu kościół? Tu jest kościół.